Siema widzowie! Dzisiaj będziemy grali w Only Up cztery i mam, dosłownie mam godzinę na wejście jak najwyżej i jak na przykład będzie zostanie mi minuta i spadnę, to zaczyna się od, no czyli no jak już nie wejdę, to kończę na zero metrach, a nie na przykład jak pięćset. Dobra, lecimy. I pokażę wam właśnie cringe'ową emoteczkę ze dzisiejszego sklepu. Po prostu <coughs> nie wiem, jakiś U W, U W, U W, U W baby, który ma takie te słuchaweczki, kitki. Jeszcze bardzo wam polecam Nissana Skyline'a G T R-a. Przecież to jest takie mua, auto. Jeszcze mogę wam w mojej szafce pokazać. Po prostu mua. Dobra. Lecimy. Dobra, jesteśmy. I możemy zacząć czas. Lecimy, lecimy, lecimy. Nie muszę się spieszyć. Dobra, ale lecimy. Tak, aura mi przyniesie szczęście. Zobaczcie. Opa! Dobra, lecimy. Mama, mama. Nie! O, no way, jestem pro, dobra. Gram na klawce, jak coś, nie na padzie. Ale i tak, bo nie wiem, coś mi się Bluetooth spierniczył. Ale i tak jestem dobry na klawie, więc bez. Nie będę się pierniczyć, lecę skrótem. Patrzcie, widzowie. Pyk, jak pro, jak pro. Uuu. O nie, o nie! Dobra, muszę teraz przykoksić. No, może ten skrót nie był dobry. O nie. Dobra. Proszę, widzowie. Patrz, na klawiaturze dosłownie. Co tu się dzieje? Nie! Widzowie, najpewniej jak wy to oglądacie, to ja mam urodziny, więc z okazji urodzin zostawcie mi suba i lajka, please. Dobra, już nie będę reklamował to. Wpadajcie też do moich kolegów, Wyredny zero dziewięć, polecam. Do Kapka. No, znak zapytania odwrócony kap. Nie, nie, Formuła jeden, nie, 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 Formuła jeden, nie, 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 nie. Co to są za skoki? Ej, ale w porównaniu do tych starych Only Upów o wiele lepiej to wygląda. Znaczy może nie, że lepsze są levele, bo jeszcze nie wiem. Ale ogólnie graficznie to jest o wiele lepiej.
Ogólnie pomysły na te domki i takie tam są zarąbiste. Jak na razie. Jak na razie. Kurczę mać, no. Dobra. Nie spadnij tu, proszę! Dziękuję, nie spadłem. Hopa, po drewienku, po drewienku, po drewienku, dobra. Widzowie, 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 teraz mi się uda. Jestem już Sigma. Jestem Sigma. Gram na klawiaturze. Dobra. Pyk! Jest, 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 jest. Dobra, hopa. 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 Widzowie, widzowie, są problemy. Problemy. Problemy, problemy. Dobra, idziemy teraz tędy. Tędy czy tamtędy? Dobra, idziemy tędy. Przygozaczymy. Tędy chyba jest trudniej. A ja jestem Sigma. Wy też jesteście Sigmy, widzowie. Jak zostawiliście suba i lajka. W komentarzu, od jakiego sezonu zaczęliście grać w Fortnite? Dobra. Opa. Opa. Płyniemy, płyniemy. Co to jest za jakieś kurcze pieczone? Jest, żyję. Dobra. To była mała pomyłeczka. Nie cierpię opon na Only Upie. Każdy tu chyba ich nie cierpi. Kto lubi opony na Only Upie? Przecież to jest zło. Dobra, widzowie. Teraz są jakieś dziwne kombajny do cholery jasnej. Na tej klawiaturze się nie da grać. Na spokojnie. Wybombiło mnie w kosmos. Dobra, o no nie, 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 dobra. Paweł Jumper. Jest. O! O! Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Ja nie gadam, bo się skupiam. Ja chyba poszłem jakąś o wiele trudniejszą drogą. No bo tam było tak łatwo, ja jakimś trudnym poszłem, nie wytrzymam. Dobra, ale tędy się idzie, czy tamtędy? Dobra, idę tędy. O nie! Nie! Jestem głupi, jestem głupi, jestem głupi, jestem głupi, jestem głupi, naprawdę. Gdzie ja jestem? Ja tu jestem aż... O ja pier... Dobra, to znowu muszę się tam wracać.
Kurde, D, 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 B, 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 B. Teraz nie popełnię błędu, przysięgam. I teraz, przepraszam, dojdę na samą górę. Nie dotykam myszki, dobra, muszę dotknąć myszkę. Nie, no miałem przecież iść normalnie, na spokojnie. O nie, zostało mi tylko trzydzieści minut. Trochę lipa. Trochę lipa jest. No, dobra, zdążymy na spokojnie. Albo nie zdążymy, nie dobrze, zdążymy na szczęście. Dobra, idę skrótem, nie pierniczę się. Patrzcie widzowie, tak nie lubię opon. Tak nie lubię opon, jestem gołtem w tej, przez te opony. Patrzcie, jaki skrócik tutaj wleci. Aha, on to strasznie mały ten skrócik był. Beznadziejny jednym słowem. I co ja mam teraz zrobić? Ja tam nie doskoczę. Co ja odwaliłem właśnie? Co ja odwaliłem? Co ja odwali... Bez komentarza do cholery jasnej, ja pierniczę, no. Hmm, nie no. Ech. Że nie w biurko. Ech, ja pier... Nie wytrzymam, nie wytrzymam psychicznie. Jestem, naj, no, jestem najgorszy w tą grę, naprawdę. Zostało tu sobie ledwo piętnaście minut, a ja jestem na samym dole. Czy w piętnaście minut dojdę max do, nie wiem, do góry lodowej. No. To jest X D. X D jest, naprawdę. Myślę, że będę na jakieś pięćset metrów, co nie? Ale chyba góra lodowa już jest na pięćset. Ale i tak raczej nie będę. Myślę, że dosłownie, że będę na jakieś pięćset metrów. Dobra, jak zostaną gdzieś tak z trzy minuty i będę gdzieś wysoko, to już nie wchodzę.
Nie wchodzę. Ten z oponą, co przechodziłem, on jest bezużyteczny. On w ogóle, no nie daje mi psychiki, niszczy mnie ta gra głupia. Czemu fontanna mnie odbija w losowym momencie? trzynaście minut. Ja pierniczę. E, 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 e. Pierniczę. E, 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 e. Dobra, na spokojnie, na spokojnie. Mam metodę od kalucha. Na spokój. Od chyba dziesięciu minut nie doszłem tak, tak wysoko jeszcze. Dobra. Tak też dziesięć minut zostało. Jest Lipton. Lipton. To ja chyba nie dojdę do tej góry lodowej. Jeszcze jak mi laguje, to na pewno nie dojdę. Dobra, tutaj na spokojnie lecimy. Takie łatwe skoczki. Płyniemy do góry. Jeszcze mnie zlało, no co? To jest najgorszy skok. Dobra. Nie najgorszy, tylko zły. Już mnie raz zepchnął. Na spokojnie. Jestem daleko. Muszę tak trzymać. O nie. Dobra, na spokojnie. O, ja już bardzo dobrze pamiętam te miejsce. Dobra, tym razem pójdę tą stroną, bo tam to już dwa razy, a to ani razu. Dobra, tędy sobie pójdziemy. Pyk, pyk. sześć tysięcy expa playtime. No i tak ma być. Dobra, teraz, jak, teraz tak naprawdę, na poważnie, na poważnie. Dobra, już szłem traktorami, już nie chce mi się tamtędy iść. Po tym, co tam przeżyłem. Tra- na tym stracę trochę sekund. O nie. To chyba mogłem iść traktorami. Kurczę. O nie, no nie cierpię tego. Tak skręca niemiło. Jeszcze mi laguje. To teraz skręci w prawo. No ile tego jeszcze? Ja pierniczę. Tam na pewno nie było w tym rozdziale różowych krzaków. Nie pamiętam, że były różowe krzaki. Mm-hmm. Jestem na kręglach, wreszcie. No, którędy? Dobra, idę tamtędy. Nie wiem, co tam się dzieje, ale idę tędy. Dobra, te kręgle to są łatwe. A teraz mi się Five Nights at Freddy's kojarzy. O nie! O nie! Dobra, to są takie, to ja wolę tako lepiej skakać.
Jestem. Ej, i co teraz? Dobra. Teraz tak. Lecimy na ten. Teraz tu. Tu. Nie tu. Jest. Ale nie, nie, nie. Dobra, speedrunuję to, speedrunuję teraz. Speedrunuję. Nie, na spokojnie. Na spokojnie! Nie! Zero mi zostało. Nie, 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 minuta została. trzydzieści sekund. Nie. Dobra. Widzowie. Czy ja... sześćdziesiąt metrów. Ej, nie jest tak źle. Nie jest tak źle. Ej, gdzie ja mam biec? Tu? Dobra. Nie! No nie! Dobra. Co ja robię? Ja ze stresu. Ze stresu. Ja pier... Ja pier... zero metrów! zero metrów, zero sekund. Dobra, widzowie, dzięki za oglądanie, a po tym filmiku mam rage'a. Trzymajcie się, cześć!